Ptaszek by sobie nie pozbijał desek, no bez przesady.
No nie, ptaszek nie.
Tak, tak.
No nie, jak się konia woła.
Ihaha. Jedziemy, jedziemy i nagle nas zaskoczyło coś, co jest przed domem.
Aż zawracamy normalnie.
Patrzcie.
Dzień dobry, dzień dobry, proszę Państwa, w kolejnym pięknym dniu. Kawusia wjeżdża z rana. Proszę bardzo. Jak jest pięknie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Taki mamy teraz tutaj wypoczynek.
I oto my całe dwa lata walczyliśmy, żeby mieć gdzie usiąść.
No, wystarczyło posprzątać garaż, kupić yy, sofy i się cieszyć tym miejscem.
Mebelki.
Nie no, bo muszę wam pokazać jeszcze z daleka, zobaczcie. Nie wiem, czy widzieliście, czy nie widzieliście wieczorem, jak to wygląda, jak nie, to w poprzednim filmie pokazywaliśmy. No.
Mamy już swoje miejsce do odpoczywania, więc częściej będziemy odpoczywać niż pracować.
Wstajemy rano, siadamy, kawusia, wszystko jest, ciasteczko. No i o to chodziło, żeby wstać, przyjść, usiąść, a nie wystawiać codziennie te krzesła, leżaki.
Ale jeśli sądzicie, że to już tak będzie i nic więcej, to nie. Dzisiaj wstajemy, ruszamy się, subujemy i w drogę. Tak? Gotowi? Plecaki spakować, wodę, bo jest ciepło, dobre humory i lecimy. Za chwilkę.
Także łapeczka w górę, subskrypcja, dajcie nam powera do działania i zabieramy was dzisiaj na wycieczkę.
Bierzcie mi siateczkę. A teraz drożdżowy z masełkiem, proszę bardzo, kto ma ochotę. Monisia ma. <laughs>
To smacznego.
Dziękuję.
No jeszcze sobie tak siedzimy o tutaj na tej pięknej ścianie. Udekorowana ładnie.
Cudownie wręcz.
No i dochodzę do wniosku, że w sumie dobre to miejsce jest, bo tutaj w tym garażu i przed garażem jest tutaj zawsze zacienione. Jaka by pora dnia nie była, to zawsze tu jest cień, a jest ciepło.
To tu jest cień.
No i tak naprawdę jak wcześniej próbowaliśmy wybrać sobie tą stodołę za miejsce takie wypoczynku, odpoczynku, to tutaj cały czas jest słońce.
Patelnia.
I no nie, no, no dobrze, ciepło, ale jak chcę słońce, to sobie wyjdę na słońce, na leżaczek. A tak tutaj można sobie w zacienionym, ciepłym miejscu od rana posiedzieć i zjeść.
No i jeszcze posadzka wygrała, że tu jest, nie?
No właśnie, i jest wylewka, no.
Wylewka, no.
Już no, wystarczyło posprzątać.
Brawo my.
No.
No, elegancko.
Sufit ładny, podoba mi się. Nie, naprawdę, to daje klimat.
Oddaje taki wiejski klimat.
Będziemy jeszcze tutaj na pewno coś dekorować jeszcze, bo to, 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 to pomieszczenie daje nam tutaj duże pole do, do popisu.
Czasem coś na pewno się pojawi, ale to
Y, oczywiście jak macie jakieś pomysły, co tutaj można jeszcze upiększyć, yy, udekorować na te ściany, na tą ścianę, na tamtą, na tamtą, czy, czy...
nie będziemy tynkować, tego jesteśmy pewni.
Nie, nie, tynkowanie nie.
Płyty, karton, gips też nie. Tu nie ma być gładko.
Wiem, widzowie, że macie czasem naprawdę oryginalne pomysły, także sekcja komentarzy jest dla was otwarta. Może za...
Żeby ocieplić to jeszcze.
Znaczy nie jest styropianem.
<laughs> No nie, nie.
Może, może nas zainspirujecie jakimiś fajnymi pomysłami.
Witamy z trasy. dziewięć pięć mamy dziś po pięć
osiemdziesiąt osiem.
osiemdziesiąt osiem, bo tu ci skręcać każę. Zbliżamy się do pięknego po prawej stronie chyba pałacu jakiegoś. No, zobaczcie, czyż nie jest piękny ci on?
A my w lewo.
A my w lewo. Ciekawe, ciekawe.
Kierunek Turek.
No to dalej jazda, tatuś, tak? W pięknych okolicznościach przyrody przed nami, naszym oczom i waszym ukazuje się most.
No ale jaki kolorowy, Monia.
No właśnie.
Tak, taki most, no specjalnie dla ciebie tu wyrósł.
No tak, no bo, no bo jak by inaczej? Więc podziwiajmy wspólnie.
Ten most... O, nad autostradą to jest most.
Aha.
On fajnie wygląda pewnie jadąc autostradą.
Od dołu, nie? Ale tu też jest fajny, kolorowy.
Pewnie go nawet widzieliśmy kiedyś od dołu <laughs> jadąc autostradą.
Na pewno.
I dalej jazda.
Wiatraki również są. Polska jest piękna, pamiętajcie o tym. Rondo i tutaj, Piotrusiu, kierunek.
Dalej prosto.
Dalej prosto.
Na Kalisz.
No dobrze.
A teraz wjechaliśmy Turek. Turek wita.
Ale Turek tylko tak dziś przejazdem. Może kiedyś i tutaj się zatrzymamy. Pozwiedzamy, jeśli macie jakieś...
Napiszcie przy okazji, co tutaj warto zobaczyć.
Dokładnie.
To przy następnej okazji się wybierzemy.
Do Turku.
Możliwe.
I albo gdzieś tutaj właśnie w tych okolicach Turku, żeby tak cały dzień sobie wypełnić, pozwiedzać. Zjeżdżamy z ronda? Ale zobaczcie, jakiś taki nowy McDonald's, wersja wizualna.
No tak, taki dach ma jak my.
Jakby, no kolorystycznie tak i nic poza tym. Ograniczenie do sześćdziesięciu. Szóstka jest po lewo, zero jest po prawo. Jeszcze czegoś takiego nie widzieliśmy.
Zaraz się to zejdzie tak na środek.
Tak, zapewne.
<laughs> Ale dziwny znak, no.
Z... No, pierwszy raz widzę. Sześć, zero, lecimy, bum!
Oj, to ja muszę przyspieszyć. <laughs>
<laughs> A tu normalna sześćdziesiątka.
No.
No okej.
Ale sprzęt jedzie, bez zabudowy, tam to musi być gorąco.
No, tylko daszek miał z, z, z ceraty.
No tak po staremu, nie?
<laughs> No, taki balkonik tylko.
Jeździłeś na takim kombajnie bez z ceratą tylko u góry.
No kiedyś mnie wsadzili za, za, za dzieciaka, no.
Jak ty to zniosłeś jako alergik? Nie wiedziałeś, że alergię wtedy miałeś nawet, nie?
Masakra. Wtedy się dowiedziałem, że mam alergię.
Aha. I dalej, o bociek jak zszedł tu, uuu, leci, leci, leci. I poleciał. Nasze już jakby bociany tak odleciały, nie? Dzisiaj był tylko jeden, a wczoraj w ogóle nie ma ich. Nie wiem, czy już się szykują do odlotu, czy to już ta pora.
No zwiedzają, ile można siedzieć w jednym miejscu.
Albo zwiedzają, no też tak może być.
No.
Biorą przykład od nas, no wiadomo, no to idzie po prostu w genach, nie?
Napatrzyli się w genach.
<laughs> Bocianie geny, lubimy latać. Szanowni Państwo, jedziemy, jedziemy i nagle nas zaskoczyło coś, co jest przed domem.
Aż zawracamy normalnie.
Patrzcie. Aż wracamy. Jakie bajkowe postacie.
Ale ludzie mają fantazję. <laughs>
Kurczę, nie wiem, czy sami to robią.
Może wiecie, o co chodzi, nie?
Tam jakie taki...
Tam znicz stoi w ośrodku w ogóle.
No takich z horroru wieczorem jakbym tutaj, wiesz, szła.
W ogóle elewacja domu jaka czarna ze szlaczkami.
No, no bardzo wyróżniający się dom.
Dobra, jedziemy dalej, bo ten...
Super. Czas goni.
Nie no, tłok robimy na drodze.
Dobra, bo korek jest za nami. Uciekamy. Dojeżdżamy na miejsce.
Ile tu samochodów stoi? Ja myślę, że to jakieś takie dzikie miejsce jest.
Cztery minuty do celu.
Aha, jeszcze dalej jedziemy.
Jesteśmy w miejscowości Gołuchów.
Skręć w prawo. Mamy tutaj zwierzątka pooglądać.
I
Jakieś.
no zobaczymy.
No szukamy, szukamy drogi, bo opinie były takie, że tam gdzieś ciężko dojechać.
Żubry podobno mają tutaj być.
A, tam już jest zakaz.
Aha, czyli tutaj byśmy musieli za dojść.
Czyli to trzeba stanąć i iść, iść na nogę. A jedzie tam jakiś samochód. No ale jest zakaz.
No jest zakaz.
Może ma pozwolenie. Dobra, to się przejdziemy.
Albo z tamtej strony może, nie? No nie wiem, tu parkujemy.
Dobra, zostawiliśmy tutaj samochód. Duży parking tu jest, proszę Państwa. I ruszamy. siedemset metrów przed nami według mapy Google'a.
Musimy się posilić przed tak długą podróżą pieszą.
Am.
Hmm.
<laughs> A ciekawe, co na tym znaku jest napisane. Może tu można wjechać. No my tutaj wjechać nie możemy. Idziemy tą ścieżką, piękną drogą. I już tutaj mamy kierunek na żubry. Zobaczcie, żubry. A tu coś skoczyło. <gasps> Jaszczurka tu jest.
Widzicie jaszczurkę? Uciekła. Leśnictwo Gołuchów. Na rozstaju dróg jesteśmy, proszę Państwa. Idziemy stamtąd. Tutaj mamy takie skrzyżowanie i kolejny znak na żubry. Czyli niekoniecznie trzeba jechać na Podlasie, żeby żubry zobaczyć.
O, i tu u góry jeszcze żubrowa ścieżka.
O, żubrowa ścieżka. <laughs> Żubrowa ścieżka. <laughs> Z żubrówką się kojarzy?
Od razu,
A, no tak.
no, tego typu napoju.
Głodnemu chleb na myśli.
Że mi?
A nie mi? Skręcamy teraz na taką ścieżkę. Pokazowa zagroda zwierząt, czynna codziennie od siódmej do zmierzchu. Żubry, koniki polskie, Daniele, dziki. Pozdrawiamy wszystkich Danieli.
I dzików też. Ufa.
Tu sobie idziemy, a tu jakaś taka na drzewie, taka jakaś...
Normalnie to karmnik, ale karmnik to jest domek, a to jest...
Czekaj, widzowie zajrzą tam.
No jak coś wyleci na nich?
Widzicie coś?
Piszcie, co widzicie. Co to za domek?
No pewnie jakieś gniazdo dla ptaków, ale to przez człowieka jest raczej zrobione, bo drutem to owinięte jest.
Kogo? No tak. Przecież ptaszek by sobie nie pozbijał desek, no bez przesady.
No nie, ptaszek nie.
<laughs>
Dobra, proszę Państwa, zbliżamy się do tej zagrody. I tu jest takie coś. Takie maty leżą. Dbamy o bezpieczeństwo. Maty dezynfekcyjne, zapobiegające rozprzestrzenianiu się chorób zakaźnych. O, trzeba przejść przez to. <laughs> Na wejściu Daniele są. Na pierwszym planie, ale ich nie ma aktualnie.
Znaczy mają tak duży teren, że ich nie widać, nie?
No tak, gdzieś się schowały.
To co, wchodzimy?
No i jesteśmy już, bo...
A przy... No tak, ale tak już oficjalnie, oficjalnie.
Bo to jest... Tak, wejście za free tu jest.
No to szanujemy zawsze takie.
Akcje.
Tak.
O, tam za krzakami budka z lodami.
Kawusią.
O, widzę żubry są, leżą na piasku tam.
Kurczę, no normalnie jak na Podlasiu byliśmy, nie? Tutaj też tak bliziutko widać.
Idziemy tam dalej, wyżej staniemy.
Zaraz wejdziemy tak to zobaczysz.
Tutaj są wymienione różne zagrody chyba, tak?
Tak mi się wydaje.
Białowieża, Białowieża, Gołuchów, Gołuchów. A w Białowieży nie byliśmy na Podlasiu, tylko byliśmy za Supraślem. O, żubry leżą sobie.
Sześć.
Tamten ma śniadanie aktualnie. Odpoczywają po śniadaniu. Czekają na obiad.
Bierzmy z nich przykład, odpoczywajmy.
OdpoczywamyT dzisiaj. No, to po żuberku.
Kto ma, ten pije.
Dobra, żubry widzieliśmy, idziemy dalej. Po drodze tojki są, jakby ktoś nie wytrzymał. Tablice do poczytania. No ogólnie tak, teren fajny, idzie się wzdłuż takiego ogrodzenia i co jakiś czas są tutaj te podesty i można sobie podziwiać. Jakby jeszcze taka wieżyczka widokowa była, to byłoby fajnie.
No bo mamy porównanie koniki polskie.
Tak. Koniki polne są tam.
Ale malutki tam jest. Chyba mleczko sobie pije. Chodź, Lala, tu.
A, pod wiatą siedzą.
Mhm.
No widzisz, też wiatę mają. Wszystkie w jednym miejscu.
Piękny.
Akurat pora obiadowa chyba się trafiła.
No, trzynasta, więc sianko.
Tutaj mają yy, sianko. O, tutaj wodę mają.
Tu szkoda, że nie przyszło się napić.
No, możemy tutaj poczekać chwilę, nie?
Chcesz, Natka?
Jak się tam najedzą, to może tu przyjdą.
No dobrze.
Popić. Tam mają żuberka jakby co. Tylko oni tu nie przyjdą raczej. One...
Natka, konie śpią na stojąco? A czasem też się kładą, czy... Ale to...
Ale śpią, ale ogonem rusza.
No bo odganiamy.
A, my jak śpimy, to też muchy odganiamy.
Taś, taś!
No nie, jak się konia woła.
Woła konia.
Ihaha!
Nie chce przyjść.
Konik!
Chodź, pokaż tutaj się.
Podniesiesz mnie?
Chodź do Natalki!
Podniesiesz mnie?
Tutaj sobie popił. Tam sobie poje teraz.
Ale ten koń ma takie P wytatuowane.
A tam dwadzieścia cztery z drugiej strony.
A z drugiej strony dwieście cztery, czyli jak dwadzieścia cztery?
dwadzieścia cztery.
P? Jak Piotr.
P, tutaj.
No, ponumerowane są pewnie.
Nie wiem, czy będzie widać.
Jakby uciekł.
Ten mały nie.
Gdzie ty to P widzisz?
No jest tam.
A, ma takie P, rzeczywiście, malutkie. No. Może to są pierwsze litery yy, imienia. To jest koń czy kucyk?
Zmęczenie ich jakie.
To jest źrebak.
A, źrebak. Okej. Jeszcze raz do żubrów wróciliśmy, bo akurat tu blisko stoi. I się schował za tym ogrodzeniem, tak. O. Dobra, tutaj cię widać dobrze. Cieknie mu aż.
Brody mu kapie.
No.
Taki wyliniały, nie?
No, żubry takie chyba są.
Nie, tam wydaje się z daleka, że...
No tamten już, już pewnie wyleciało wszystko z niego, znaczy ta sierść.
Czyli na lato zmieniają umaszczenie.
Może.
A jak ładnie stoi, nóżka, pyk.
No. Dobra, stójcie sobie żubry, my jedziemy dalej, nie? No, to jest pokazowa zagroda zwierząt w Gołuchowie jest jedną z sześciu w Polsce zamkniętych hodowli żubrów czystej krwi linii białowieskiej.
Została utworzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku z inicjatywy ówczesnych władz województwa kaliskiego.
Tu jest mapa, gdzie są te zagrody wszystkie. O, tu jest Puszcza Knyszyńska, tam byliśmy. Jak byliśmy na Podlasiu. Na Podlasiu, o, tyle jest. Nawet w Międzyzdrojach jest.
O.
W Smardzewicach też. Też niedaleko Łodzi. Zagrodę żubrów zostawiamy i innych zwierząt. I idziemy dalej do przodu. Także jak jesteście ciekawi, co nas jeszcze spotka podczas tego dnia, to zapraszamy na kolejny film.
Co dalej? Do następnego miłego.
Bajo!
Bajo!